Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu CNN, czyli Słowo na niedzielę. Bo podobno niektórzy nie wiedzą, co to znaczy CNN. Słowo na niedzielę. Kochani, komentarze do niedzielnych czytań. Dzisiaj fragment, <clears throat> przepraszam, fragment z księgi proroka Jeremiasza. Posłuchajcie. Tak mówi Pan. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Jest on podobny do dzikiego krzewu na stepie, nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście. Wybiera miejsca spalone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi. Nie obawia się, gdy nadejdzie upał, bo zachowa zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. Moi drodzy, dzisiaj taka rzecz, która jest pewnego rodzaju wizją, ale która jest wizją dla mnie bardzo poruszającą, w sensie bardzo tłumaczącą wiele rzeczy w życiu, na takim oczywiście trochę metapoziomie, ale myślę, że takiego poziomu również potrzebujemy. Ja w ogóle jestem zachwycony zawsze tym, jak Biblia bardzo często potrafi, wiecie, jednym obrazem, <clears throat> jakimś jednym porównaniem, jedną symboliką, jakby zawrzeć, no właśnie, w jednej rzeczy bardzo dużo spraw. Kochani, zobaczcie, ten fragment, ja bym sobie go nazwał takim fragmentem mówiącym o krótkowzroczności i dalekowzroczności. Że człowiek, który żyje bez Pana Boga, człowiek, który uznaje, że Pana Boga nie ma, który widzi tylko rzeczywistość ziemską, nie? <clears throat> Jak to jest napisane, który pokłada nadzieję w człowieku i w ciele upatruje swą siłę. Kochani, pamiętajcie, że kiedy Pismo Święte mówi o ciele, to nie chodzi mu tylko o tą, wiecie, wersję fizyczną, o tą warstwę fizyczną człowieka, tylko bardzo często, to szczególnie w Nowym Testamencie, ciałem nazywa się wszystko, co stworzone, nie? Czyli jakby całą rzeczywistość ziemską. Czyli jeżeli ktoś ogranicza swoją perspektywę tylko do tej rzeczywistości, z jakichś powodów odrzuca całkowicie rzeczywistość, no właśnie, duchową, czyli rzeczywistość, która przekracza ramy tego stworzonego świata i przekracza ramy czasowe, czyli przekracza ramy śmierci. I może to z różnych powodów. Z takich powodów, że może myśleć, to jest po prostu wymysł, nie ma na to żadnych dowodów, to są tylko, nie wiem, jakieś tam procesy w naszym mózgu, to są jakieś naturalne potrzeby człowieka, które w ten sposób sobie realizujemy, w sensie spełniamy, wymyślając tą rzeczywistość, które ogranicza się tylko do tego. Nie wnikam z jakich powodów. To znaczy Biblia go nazywa człowiekiem krótkowzrocznym, czyli takim człowiekiem, który po pierwsze krótkowzrocznie nie potrafi znaleźć prawdziwego szczęścia, bo mówi, W tej rzeczywistości ziemskiej, chociaż ona może być rzeczywiście fajna, chociaż może być w niej dużo pięknych rzeczy, nie ma szczęścia prawdziwego. Nie ma szczęścia jakby pełnego, albo raczej bym powiedział, że są tylko etapy szczęścia, są początki szczęścia, ale ono nigdy nie znajdzie swojego dopełnienia. Ono mówi, że to jest ktoś taki, kto by po prostu żył tylko na pustyni, czyli uwaga, żyje, nie chodzi o to, że nie żyje, ale to jest miejsce bezludne, jest taki dziki krzew, który wybrał właśnie miejsca słone, spalone, nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście, czyli jakby szczęście nie jest w tym świecie, szczęście nie jest w tej rzeczywistości. I to jest, kochani, drugi obraz i ten obraz mnie najbardziej interesuje, bo to jest obraz jakby tego, kim staram się być, kim staramy się być jako wierzący. Zobaczcie, drugi obraz jest taki, że jesteś jak drzewo zasadzone nie właśnie na pustyni, tylko nad płynącą wodą, gdzie masz głęboko wpuszczone korzenie, które tam z czegoś cierpią. Zobaczcie, w sensie czerpią. To jest taki obraz, kochani, dalekowzroczności, bo tego nie widać na takim poziomie czysto ludzkim. Jak spojrzysz na jedno drzewo i drugie drzewo, no to okej, możesz powiedzieć, że są różne warunki życia, tam to żyje na pustyni, a to nad wodą, ale nie widzisz, do czego ono jest podłączone, nie? Mówi ten fragment Jeremiasza, że bez Boga jesteś do niczego niepodłączony. Kiedy jesteś z Bogiem, jesteś podłączony do czegoś, czego nie widać, czyli łatwo to oczywiście odrzucić, bo sobie powiemy, tam nic nie ma, ale twoje korzenie są tam wpięte i dzięki temu, cokolwiek by się działo na zewnątrz, to i tak będziesz zielony i tak będziesz wydawać owoce. Kochani, dla mnie to jest najbardziej fascynujące w tym obrazie. Zauważcie, to nie jest taki obraz, który mówi, jak zaufasz Panu Bogu, to już nie będzie pustyni, to już nie będzie upału, to już nie będzie, jakby nie doświadczysz tych warunków, które doświadcza tamto drzewo na pustyni. Zauważcie, ono puszcza korzenie ku strumieniowi, nie obawia się, gdy nadejdzie upał. Także w roku posuchy. Czyli zobaczcie, ono mówi, życie tego drzewa zasadzonego nad tą wodą zewnętrznie może wyglądać dokładnie tak, jak tamto życie tego na pustyni. Też będzie upał, też będzie posłucha, czyli możemy powiedzieć, no jakby życie się nie zmienia. Ale uwaga, dzięki temu, że ono jest zakorzenione w tej rzece, czyli dotykają te korzenie jakiegoś życia, które tam jest, my go nazywamy Panem Bogiem, to choćbyś miał upał i posuchę, to nadal możesz być zielony, nadal możesz być owocujący, czyli nadal możesz przynosić piękne rzeczy. Mówiąc krótko, dostrzegasz szczęście, doznasz szczęścia, wiesz, gdzie ono jest i chociaż zewnętrznie będzie wszystko wyglądało bardzo źle, to ty, będąc tam zakorzeniony, będziesz potrafił się temu oprzeć. No nie mam w ogóle dzisiaj wrażenia, dlatego w ogóle wybrano to pierwsze czytanie, bo dzisiaj są wszystkie czytania o tym. Jest to dzisiaj o zmartwychwstaniu w drugim czytaniu, gdzie jest mowa, że jeżeli tylko w tym życiu pokładamy nadzieję w Chrystusie, czyli jeżeli sobie znowu myślimy, że wiara jest też tylko czymś, co nam tutaj na świecie ma coś ogarnąć, a nie mamy tej dalszej perspektywy, to też jesteśmy godni pożałowania. I w Ewangelii, kochani, są fragmenty, jest fragment ze świętego Łukasza o błogosławieństwach i przekleństwach. To jest taka skrócona wersja błogosławieństw, gdzie Łukasz to bardzo pięknie pisze, bo on pisze trochę inaczej niż Mateusz w swoich błogosławieństwach.
Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Zobaczcie, czego on znowu uczy. On uczy długiej perspektywy. Kochani, dlaczego tak o tym mówię? Moi drodzy, my cierpimy na taką chorobę i nie chcę powiedzieć, że to wiecie, jak to się często mówi w kazaniach, współczesny świat cierpi na taką chorobę. Jestem przekonany, że od zawsze ludzie cierpią na taką chorobę, bo to jest pewna domena ludzka. Że nam jest bardzo trudno, bo to jest w ogóle trudne, żyć, że tak powiem, w dłuższej perspektywie. Zobaczcie, kiedy nam się dzieje źle, no to nasz świat się bardzo zawęża. Zresztą to są takie w ogóle rzeczy czysto fizyczne. Nie? Zobaczcie, jak człowiek cierpi, to bardzo często się całkowicie ogniskuje na tym swoim cierpieniu, na tym, co przeżywa i bardzo trudno jest mu dostrzec cokolwiek dalej więcej, nie? I no tak się dzieje. To jest trochę naturalna kolej rzeczy, że kiedy nam się wydarzają złe rzeczy, to my się zawężamy. To my jakby bardzo krótko patrzymy. Jedyne, co mamy, jaką mamy ochotę, Boże, żeby się to skończyło. I kochani, to jest oczywiście zrozumiałe. Ale to, czego nas uczą te dzisiejsze czytania, to jest takie coś, że jeżeli wejdziesz rzeczywiście w rzeczywistość wiary, to rzeczywistość wiary daje ci pewną długą perspektywę patrzenia. I nie chodzi mi to o takie, wiecie, ja nie lubię tego takiego taniego, czasami katolickiego pocieszania. No spokojnie, tutaj w tym życiu się nacierpisz, ale potem kiedyś Pan Bóg ci to wynagrodzi, nie? Nie o to mi chodzi. Tylko bardziej chodzi mi właśnie o to, że nie ograniczamy naszego patrzenia tylko do naszego aktualnego stanu. Że jakby próbujemy zrozumieć, i to jest, kochani, wiara. To nie jest wiedza, to nie jest pewność, to nie jest coś, co nam da natychmiastowe pocieszenie, ale to jest wiara, która polega na tym, że wierzymy, mam głęboko zapuszczone korzenie, oczywiście o ile masz, nie? W sensie o ile jesteś rzeczywiście wierzący, ale mam głęboko zapuszczone korzenie w wodę, która jest Panem Bogiem i nawet jeżeli aktualnie doświadczam posuchy i upału i mam ochotę się ograniczyć tylko do tego, to wiarą próbuję wzbudzić, ale zaraz, przecież to wcale tak nie musi być, jestem podłączony do życia i mimo że wszystko mi się tu wali, to jestem podłączony. Zobaczcie, jak ktoś nie ma tego podłączenia, no to jak żyje na pustyni, to żyje na pustyni. On nie ma skądinąd ratunku. Kochani, co ja wam próbuję powiedzieć? Nie wiem, czy ja się, kurczę, dobrze wysławiam dzisiaj. Próbuję wam powiedzieć to, że człowiek prawdziwie wierzący, kiedy żyje na pustyni, kiedy żyje w upale, kiedy się robi posucha, a kochani, no to są często doświadczenia naszego życia, to nie tylko ta długowzroczność mówi, dobra, poczekaj, to się odmieni, ale ona mówi coś innego. Pamiętaj, że w tym upale, w tej posusze, w tym, co ci się dzieje, twoje korzenie ciągle dotykają życia i możesz być zielony i możesz owocować. Kochani, o to tu chodzi. To nie chodzi tylko o przeczekanie. To nie chodzi tylko o to, że wiara nas pociesza spokojnie, Bóg to doprowadzi do czegoś lepszego. Nie. Ona mówi, Zwróć uwagę na coś, czego nie widzisz. Że gdybyś w ogóle nie miał Boga, to byś tego nie zobaczył, bo byś szczęścia nie zobaczył, jak mówi Jeremiasz. Oni nie dostrzegają szczęścia, bo nie mają gdzie. No bo nie ma nic poza tą rzeczywistością, którą tu mamy, a ona jest beznadziejna. A wiara nas uczy, chcę, żebyś już tutaj i teraz sięgnął swoją wiarą do tych korzeni, do których tam jesteś podłączony. Mówię, o ile jesteś. Ale miejmy nadzieję, że jesteś człowiekiem wierzącym, że próbujesz, wiadomo, w swojej słabości i grzeszności, ale budować bliskość z Panem Bogiem. W związku z tym nie mów sobie tylko przeczekam i za jakiś czas może będzie lepiej, Bóg mnie poprowadzi do czegoś lepszego. Nie, ona mówi coś dużo więcej. Tutaj teraz możesz być zielony. To jest, kochani, ta długowzroczność. Ja bym to może nazwał inaczej, głębokowzroczność, bo długowzroczność polega, że patrzymy w perspektywie do przodu. I to też w ogóle jest ważne i potrzebne. Ale jeszcze jest potrzebna głębokowzroczność. Kochani, to jest w ogóle dla mnie takie odkrycie nieustanne w mojej wierze, że właśnie w tych momentach, kiedy wszystko się sypie, to ja nie tylko mam jakby prawo wiarą wzbudzać w sobie taką intencję, będzie kiedyś lepiej, tylko wręcz coś radykalnie mocniejszego. Mam prawo taką wiarę w sobie wzbudzać i ona ma mi się okazać. Ja mogę już teraz być zielony. Ja mogę być owocujący. Ja nie muszę być suchy. Ja nie muszę być bez owoców. Nie muszę czekać na owoce kiedyś. Teraz wiara daje mi przez to podłączenie właśnie to. Kochani, to jest zawrotna perspektywa. Tak, tu trzeba ogromnej wiary, żeby to dostrzec, żeby w to uwierzyć, że jestem nad tą rzeką. Bo to z zewnątrz wygląda jak to drzewo na pustyni. No bo jest upał, jest posłucha, ale ono jest podłączone. Kochani, niesamowity jest ten dla mnie obraz tych dwóch drzew, nie? Bo jakby z pozoru, gdyby patrzeć na warunki, które im się wydarzają, no to właśnie, bo na początku można powiedzieć, że są dwa różne obrazy, nie? Tam jest pustynia, a tu jest po prostu nad zieloną, to znaczy nad żywą wodą, na jakiejś zielonej łące. Tylko ona mówi, kiedy przyjdzie czas posuchy, czyli mówi, będzie bardzo często to życie wyglądało tych drzew tak samo. Ale jedno jest podłączone, a drugie nie. Ja bardzo chcę być podłączony. Bo ja nie chcę tylko czekać, że kiedyś będzie lepiej. Tylko że będę tutaj teraz zielony w tej posusze. Czyli ta posucha się nie skończy, a ja jednocześnie będę zielony i jednocześnie, mimo że jest posucha i jest upał i jest gorąco, czyli wszystko mnie po prostu odbiera życie, to ja mogę być owocujący. Niesamowita perspektywa wiary, kochani, jest pokazana w tym dzisiejszym obrazie. Proszę, pomyślcie o tym. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję serdecznie za kolejne spotkanie. Bardzo się z niego oczywiście cieszę. Moi drodzy, taka tylko przypominajka, może widzieliście w zeszłym tygodniu, bo puściliśmy już promkę na różne nasze produkty. Mamy ostatnie tam egzemplarze kartkownika, mamy trochę starych bluz, trochę starych koszulek, w sensie starych, czyli z poprzedniego wydania. Zrobiliśmy promkę na nie. Jak ktoś ma ochotę, żeby sobie takie gadżety tam czy książki nasze zakupić, to zajrzyjcie na Langustę, znajdziecie fajne promocje, o ile jeszcze są, o ile się jeszcze nie wyprzedały, ale mam nadzieję, że jeszcze są. Kochani, ściskam, pozdrawiam, widzimy się za tydzień. Wszystkiego pięknego z Bogiem. Pa, pa!